Chrześcijanie wpadli w pewną polemikę, co jest ważniejsze, łaska czy uczynki, a Bóg mówi, zmieńcie perspektywę myślenia i popatrzcie na to, jak patrzy na to Jezus. Ponieważ Boże Słowo uczy nas, że uczynki nie zbawią nikogo. Bardzo często, kiedy rozmawiamy z ludźmi, zadajemy im pytanie, czy jesteś pewny swojego zbawienia, czy kiedy umrzesz, to czy wiesz, że spotkasz się z Jezusem i że jesteś zbawiony? I wtedy ludzie mówią, ale jestem dobry. Ale Jezus daje nam odpowiedź, kiedy przychodzi do Niego człowiek szukający sensu życia i pewności zbawienia, mówiąc, co mam czynić, aby być zbawionym, nauczycielu dobry? A Jezus mu odpowiada, nikt nie jest dobry, tylko Bóg. Więc nasze uczynki nie są w stanie nas zbawić. I teraz nasze logiczne myślenie. Gdyby nasze uczynki były w stanie nas zbawić, to po co Jezus umarł? Ci, co są dobrzy, byliby zbawieni, a ci, co są źli, byliby potępieni. Bardzo proste. Tylko problem komplikuje się, że wszyscy jesteśmy zgubieni. Więc Bóg w swojej miłości wiedział, że nasza dobroć nie jest w stanie nas zbawić. Więc znalazła się druga grupa, która powiedziała tylko łaska, bo przez łaskę jesteśmy zbawieni i Boży to dar. Ale problem polega na tym, że wielu ludzi postawiło tam kropkę. Jezus za mnie umarł. To jest łaska. Przez Jezusa jestem zbawiony. To jest łaska. Ale Jezus do nas mówi, że jeżeli okazuje ci łaskę, to chce dowodu. Jakiego? Uczynków. Owoców. Więc ani ten, który mówi przez uczynki, bo to jest droga donikąd, ani ci, którzy mówią tylko łaska i łaska i mogę sobie żyć jak chcę, zmienić perspektywę patrzenia. Perspektywę, jak patrzy na to Jezus. A Jezus mówi, okazałem ci łaskę i pokaż, że ona działa w tobie przez uczynki. To jest perspektywa nieba.